Dobrze złapał, naprawdę. Jego, słyszałem, że jego trener krzyczał, że wejdzie, wejdzie i czułem, ale ja byłem gotowy, żeby zasnąć, ja nie mogłem tego odklepać.
Krótkie wrażenia, co się, co się działo w walce, jak ci się walczyło?
Dobry wieczór. Dobrze się walczyło. Bardzo potrzebne było zwycięstwo tutaj, no i udało się.
Na ile była to silna presja związana z wynikiem i z trzecim występem dla organizacji Fight Exclusive Night, a na ile to było po prostu wola zwycięstwa w twoim wykonaniu?
Na kategorii siedemdziesiąt kilogramów ciężko mi się zbijało wagę i nie mogłem się pokazać tak jak trzeba. A teraz siedemdziesiąt siedem dobrze się czułem i przeciwnik też dobry był, ale byłem przygotowany i tak jak powiedziałem, że bardzo potrzebna była i ja byłem gotowy pójść do końca.
Kacper Bróździak e, przyjął pojedynek na siedemdziesiąt dwie godziny em, przed walką. E, czy możesz e, ocenić od jednego do sie-, do dziesięciu, na ile się spisał dzisiaj twój rywal? No bo postawił jakieś warunki, jakieś ślady na twojej twarzy są, tak więc jak byś ocenił jego występ?
E, na całe dziesięć. E, to jest naprawdę wojownik. Ja też pamiętam pier-, pierwszy raz, jak Charzewskim się biłem, dwa dni do gali wziąłem walkę i ja wiem, jak to jest, ale dobrze był przygotowany, dobry rywal i może w przyszłości, jak dojdziemy do pas, no to mam nadzieję, że może jeszcze kiedyś się zobaczymy, żeby on się przy-, przygotował dobrze, no i rewanż.
Mansur, jak wygląda twoja sytuacja kontraktowa? No i kiedy możemy spodziewać się twojego powrotu do, e, klatki organizacji Fight Exclusive Night?
E, jeszcze z tego co wiem, jeszcze na dwie walki mam z Fenem kontrakt. Teraz zobaczymy. E, ja teraz w kwietniu mam miesiąc postu Ramadan i myślę, że po poście wrócę do formy i jak będzie propozycja z Fenu, to zawalczę chętnie tutaj. A jak nie, myślę, że gdzieś za granicą czy coś zawalczę. No i później chciałbym naprawdę w tym roku jeszcze raz przynajmniej zawalczyć na Fenie.
To w takim razie, jeżeli wspominasz o występach za granicą, jakie organizacje kontaktowały się z tobą, e, bądź jakie organizacje składały ci propozycje, żebyś pojawił się u nich właśnie na wyjeździe?
E, Z tego co wiem, na Brewie miałem się bić. E, Dostałem propozycję, to było wtedy w Abu Dhabi, ale wtedy akurat miałem już walkę na Fenie e, i dlatego mi się nie udało, odmówiłem. I z, okto-, z oktagonu miałem też propozycję. Wtedy mi się nie udało niestety, bo nie byłem w formie i za bardzo mało czasu było. Po prostu nie trenowałem, dlatego mi się też nie udało, udało na oktagonie zawalczyć. No i takich, których nie znam, też było może, ale to nieważne.
Jesteś po zwycięstwie. Chciałbyś spotkać się może z Adrianem Zielińskim, który ostatnio zwyciężył, e, po bardzo fajnej walce z Szymonem Duszą?
E, tak, skrót tej walki widziałem, dobra walka była. E, a z Adrianem e, mi powiedzieli, że na osiemdziesiąt on jest gotowy, najpierw było na siedemdziesiąt dziewięć, ja się zgodziłem, ja już ważyłem siedemdziesiąt dziewięć, bo zbijałem wagę. Później powiedzieli, że na siedemdziesiąt nie da rady, na osiemdziesiąt też się zgodziłem, ale nie wiem, co poszło, oni się nie dogadali i niestety się nie odbyła. Ja chciałem z Adrianem Zielińskim zawalczyć, to byłaby dobra walka. No i w przyszłości może, jak będzie propozycja, oczywiście.
A powiedz, jak się czułeś w tej wadze, bo to nie jest nawet siedemdziesiąt siedem, tylko wyższa kategoria. Byłeś troszeczkę ociężały, czy raczej, e, czy raczej e, dość, dość dobrze panowałeś nad szybkością?
Dobrze się czułem, ale ogólnie, ale ja już, tak jak powiedziałem, ja też zbijałem wagę na siedemdziesiąt dziewięć, zeszłem do ostatniego, nie widziałem, ja cały czas trzymałem tą wagę i tak dalej, dlatego też mi, ja dużo wiem, mniej ważyłem od e, Krzysztofa. Krzysztof, tak? Dobrze powiedziałem?
Kacper.
Kacper, oj, przepraszam. E, Kacper dużo więcej ważył, przy siatce czułem, ale ogólnie siedemdziesiąt siedem już zostaje i jeszcze poprawię błędy i myślę, że pójdziemy po pas.
A w trakcie ramadanu ty trenujesz, czy nie trenujesz, bo dość ciężko jest utrzymać dyscyplinę.
Tak, e, trenować będę na pewno, ale raz dziennie, delikatnie. E, wiesz, jak to jest, cały dzień nie jesz, nie pijesz, dlatego rano albo wieczorem taki luźny trening nie robię. A tak, żeby te mocno trenować, to nie.
Na początku drugiej rundy widzieliśmy gilotynę. Powiedz, na ile to ją odczułeś?
Dobrze złapał, naprawdę. Jego, słyszałem, że jego trener krzyczał, że wejdzie, wejdzie. E, i czułem, ale ja byłem gotowy, żeby zasnąć. Ja nie mogłem tego odklepać i bym nie odklepał. Bardzo ciasno, dobrze złapał, ale nie mogłem. Nie mogłem, bo potrzebne było zwycięstwo i ja nie mogłem trzeci raz już przegrać w tej organizacji.
Dziękujemy Ci bardzo, Mansur, gratulujemy zwycięstwa i życzymy szybkiego powrotu do klatki.
Dziękuję również. Także chciałbym podziękować ogólnie Polsce, moim trenerom Anzoru Andrzejewu, Arbiemu Szemajewu, także mojemu nowemu treneru, i to mój przyjaciel Artur Berezowski, mojemu starszemu bratu Muhammadu, także młodszemu Georgii Esjawa, mojemu e, sponsoru e, Paweł Dziubiński, także mój fizjo Piotr, Piotr Luterek. Wszystkim, kto mnie wspiera, kto trzyma za mnie kciuki, bardzo dziękuję i do zobaczenia, pozdrawiam.